Hejo, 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 z tej strony Aleksa i mam nadzieję, że nas słychać, bo strasznie wieje, będę tak osłaniała trochę.
Nikola. Okropnie wieje.
No, dzisiaj jest wichura straszna. Chcemy wam powiedzieć, że, co chcę wam powiedzieć, zaczynamy wspólnego vloga. <laughs> Jak nie wiatr, to kozy <laughs> się odzywają.
Dobra.
Prąd wyłącz tylko, Nikola. O, prąd jest tu.
Dobra.
Zaczynamy wspólnego vloga, stajennego vloga.
A teraz idziemy po konie.
Idziemy po konie. Tak, znaczy, tak będę nagrywać, bo tak nie wieje. Idziemy po Odysejkę, idziemy po Rudego i razem z Nikolą wsiadamy dzisiaj na trening. Tak, nasza taka wspólna super jazda. Więc zobaczymy, jak to będzie. Jakieś drążki może poustawiam, bo hala będzie wolna. A następnie, słuchajcie, biorę Dilę, bo od wczoraj już muszę kusować na lonży, także biorę Dilę i Dila zaczyna regularną robotkę. Także nie mogę się doczekać. No, idziemy po Odysejkę i zabieramy się do pracy. Zobaczcie to, Dila stoi na swojej kwaterce, a kto ją pilnuje? Rudy ją pilnuje. Jezu, jakie to urocze. Jakie kochane. Dila chyba język przed chwilą pokazała.
No.
<laughs> Cześć, Mycho, potem ciebie wezmę. <laughs> I jeszcze na początek puszczę wam filmik z wczoraj, z pierwszej lonży Dili. Miało być spokojnie. <laughs> Weterynarz powiedział, że tak trochę kłusa, bo ona pewnie będzie miała siły, bo jest osłabiona.
Nie było spokojnie.
I w ogóle, a jak Dila ruszyła, zresztą zobaczycie zaraz sami. To miał być kłus, a nie bryki Dila. <laughs> Mhm, ta. Ta weterynarz kazał ciebie oszczędzać, a ty nie chcesz. <laughs> Gdzie ty biegniesz tak? Zimno wieje. Szybko po Odysie. Uuu. A jeszcze coś wam pokażę. Kurczę, tyle rzeczy się nazbierało ostatnio. Dawno nie było stajennego vloga. Dila miała 2 dni temu wizytę weterynarza i badał źrebaczka. I słuchajcie, puszczę wam nagranie źrebaka teraz. No, zobaczcie, jaki on już jest duży i słodki. To jest kręgosłup.
O, proszę bardzo, no, kręgosłup, serduszko.
Mhm.
Tu żołądek. Ucieka mi.
Odpłynął.
O, tu serduszko widać. O.
Mhm. O.
Jak się rusza, nie?
Mały derka.
Tu noga.
A tu ma głowę.
Zawinięty.
Zawiniętą, no. Leży sobie. Fajnie żebra teraz widać, nie?
No,
No właśnie
Ładnie.
super.
klatka piersiowa, nie? To...
No.
A głowa...
O, i w tle główka. Nie? Tam zawinięte.
No.
Odmiany na pysku, proszę mi powiedzieć, <laughs> czy ma, czy nie.
No. Pierwsza dobiegła Marusia.
<laughs> Odysia, cześć słoneczko, idziemy pojeździć?
Idziemy.
W ogóle Odysia dzisiaj będzie golona i Nikola wybrała coś na sadek, ale jeszcze wam nie powiemy co, zobaczycie, jak będzie ogolona, tak?
Niespodzianka.
No więc Odysia będzie golona, dobra, otwieram ci i możesz z nią wychodzić.
Idziemy.
Proszę bardzo, a ja będę pilnować, żeby kadet nie uciekł, bo kadecik jeszcze zostaje na pastwisku. Tak, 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 dobra, zamykam. Włączyłam prąd, więc nie mam co się bać, ale i tak zawsze się boję, że i tak mnie porazi. Dobra, jest. Pa, kadet. Ej, idziemy. Odysia.
Chodź tu. Idziemy.
Na trening. <laughs> Oj, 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 idziemy.
Chodź.
Tu Odysia ładnie z Nikolą idzie. Ja zaraz biorę Rudego, który tam się patrzy. O, a tu się Dilka patrzy. <laughs> Gdzie my idziemy? No, Rudy się teraz bawi z kolegą. Ojojku, co to za dzikie konie dwa? Rudzik, idę po ciebie. Koniec zabawy. <laughs> A tam Dila, biedna. Chodź, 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 chodź. Ojojku. Cześć, moja myszko kochana. Cześć, bąbelku ty mój. Stoisz sobie ładnie? A kto mnie tu od dołu zaczepia? Rudy przyszedł, sam do mnie przyszedł się przywitać. Cześć, mycho. Cześć. Tu mnie chrapkami mnie podotykał po głowie. Cześć, myszko kochana. Cześć. No Dila się obraziła. <laughs> Kunie dwa przyprowadzone, czyszczone.
Ja już jestem na poziomie ogona.
No ja też biorę odżyweczkę taką nową. O, załatwiłam Dudusiowi z Magic Brusha. I czyścimy. W ogóle wyłączyli prąd. Tak wieje, że wyłączyli prąd.
Ciemno jest.
Jest ciemno, nic nie widać. No, ale to nie nasza wina, bo tak jak słyszeliście, strasznie wieje i musiało coś się zepsuć po prostu. Nie?
No.
No. <laughs> Wrócił prąd, wróciło światło, mamy jasność, ale powiedzcie mi, <laughs> no, powiedzcie mi, czy ja mu zrobię dużą krzywdę, zakładając różowy czaprek ze Spuksa.
Wreszcie widzę, co robię. Nie.
<laughs> Przecież uroczo będzie wyglądał. Prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, a ja mam dzisiaj różową bluzę, więc taki matching chciałam zrobić. No, nie rudy, będzie dobrze, nie? No, nie obrazisz się przecież.
Jesteśmy już z Nikolą na hali. Jest tylko jeden koń dodatkowy, więc mamy prawie całą halę dla siebie. Możemy sobie coś porobić. Nikola ma tutaj drążki, przez które będzie dzisiaj przejeżdżać. No a że prawdziwy mężczyzna różu się nie boi, to jesteśmy z Dudusiem, tak jak mówiłam, na różowo dzisiaj. No, zobaczymy, jak to będzie, bo strasznie wieje, hala się trochę rusza, konie mogą się płoszyć, ale mam nadzieję, że będzie git. Jedziesz i patrz, patrz na środek drążków już. Już z zakrętu patrzysz, żeby wyjechać. Na sam środeczek. Zmiana nogi. Okej, do końca dojeżdżasz, tak? Prawo. I już patrzysz przez ramię na kolejne drążki. Patrzysz, patrzysz tutaj na drążki, na środek drążków. Tak, aby wyjechać. Tak, łydka, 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 łydka. Okej. Zmiana nogi znowu, bo to jest ósemka. I patrzysz. Tutaj na środek już. Tak. I zmiana nogi. Już na drążki patrzysz przez ramię. No. Tak, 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 tak. I po drążkach przejść, zatrzymaj. Delikatnie usiądź w siodło i delikatne zatrzymanie. Do stój, nie do stępa, do stój miało być. Okej. I rusz stępem na trochę dłuższej wodzy. Niech odpocznie. Dzisiaj Nikola ma co robić. Wieje i hala się trochę rusza. I Odyseja i bryka jej, i dębuje, jeśli zobaczy, że hala się ruszyła. Ale Nikola zachowuje zimną krew, w ogóle się tym nie przejmuje, wszystko wysiaduje i ze spokojem próbuje jeszcze raz przejechać z Odyseją. Także szok. Ja pełen podziw dla Nikoli, bo naprawdę. Dobra, i delikatne przejście w E. Okej. Kilka kroków stępa i już kusik. I tak samo delikatne przejście w B. Już sobie przygotuj przed B, tak żeby równo w B zrobić przejście. Usiądź, usiądź, usiądź. O, potknęła się, niechcący, ale okej, dobra. I do stój. I patrz, ona musi stać. Jak robisz przejście do stój, to ona musi stać. Policz sobie do 5 i dopiero stęp, tak? Żeby to było wyraźnie zaznaczone przejście do stój, a nie do stępa. Jeszcze raz, zrób takie samo na B.
Nogę zmień. I przejście do stój, tak? Wyraźnie zaznaczone to przejście. Że chwilę musi postać. Nawet nogę sobie ułożyła. <laughs> Super, tak, o to chodzi. I teraz zrób przejście do stępa, tak? Żeby ona nie myślała, że cały czas będzie do stój, żeby nie zgadywała, tylko teraz zrób do stępa, żeby się nie zatrzymała. Nogę zmień. I do stępa, do stępa, tak? Niech maszeruje, maszeruje. I kus. Oj, jak zaczyna ładnie odpuszczać, czujesz? Jak ładnie głowę robi, odpuszcza. Tak, to właśnie przejścia są bardzo ważne dla rozluźnienia konia. No to coś ci nie wyszło. Co tu? <laughs> B było wcześniej. <laughs> Bardzo fajny galop, tak. Super, no. Podtrzymuj, podtrzymuj, podtrzymuj lewą łódeczką, żeby nie gasła, nie gasła, tak. O, co to? Ty zrobiłaś przejście? Czy ona? Ty? Okej. <laughs> Myślałam, że ona. Okej, ale bardzo fajnie. Jeszcze próbujesz? Przerwa? Dobra. Dobra. Taką dużą woltkę robimy. O, tak. Okej, i jeszcze raz na lewo tutaj. Patrz już od razu na te drążki tutaj. Patrz, patrz. I łydeczkę, łydeczkę, żeby takim energicznie wjechała. O, super, dobra. Ładne, delikatne zatrzymanie i długa wodza. Wstępujemy. Pochwal dobrze, pochwal. Bo pomimo tych wszystkich rzeczy potem była bardzo kochana. Ogarnęłaś ją. No, ojojku, tak.
Jesteśmy po jeździe. Ja niestety za dużo nagrań nie mam, bo Nikola nie ogarniała nagrywać z Odysei. Także no ja nie mam, ale Rudy był dzisiaj najlepszy, bo ja teraz go miałam przez 3 dni. Miałam środę, czwartek, piątek, dzisiaj mamy piątek i dzisiaj był najlepszy z tych wszystkich dni. Tak mi się super jeździło. Teraz szykujemy księżniczkę na lonżę. Drugą od 2 miesięcy, nie? Czyszczonko porządne. Idziemy pobiegać. <laughs> Zaczynamy lonżę. Na razie długo stęp. I potem spokojny kus, no ale zobaczymy, czy będzie spokojny, bo widzieliście filmik z wczoraj. Lila po prostu już tęskni za bieganiem. <laughs> Brykaniem. Ej, nie do trawy, chodź tu. <laughs> Uwaga, zaczynamy kus. Lila, hop. <laughs> Chyba jej się nie chce. No, hop, kusik. Kusik, no rusz tą dupkę. Ojojku. Ruszamy dupkę. Tak. Idź, idź, idź ładnie. Kusujemy powolutku. Dla rozruchu. Super. Dalej, dalej. Super koń. Dalej, dalej. <laughs> Przerwa? Dobra, to chwila przerwy. Ogólnie to Dila ma decydować, ile chce kusować i kiedy robi przerwę. Także przerwa to przerwa. I na drugą stronę. Tak, super. Kończymy już lonżę, była super grzeczna. Teraz jeszcze trochę stępa. I idę jej założyć ochraniacze chłodząco-wibrujące. Teraz są szczególnie ważne, aby nie uszkodzić po prostu ścięgien nóg po takim długim okresie bez ruchu, żeby je zregenerować. Patrzcie, jakim jestem jednorożcem. <laughs> Nikola w ogóle poszła zrobić pudełka dla Odysei i dla Dili i nie wiem, czy coś wam nagrała swoim telefonem. Nie wiem. Jak coś nagrała, to wam wrzucę potem. <laughs> Znaczy potem.
Po jeździe zrobimy tylko Lilce jedzonko, ponieważ widziałam u Odysei i Odyseja miała jeszcze, więc jutro jej zrobimy jakby co. A teraz się bierzemy za Dilę. Do każdego na początek dajemy jedną miarkę Brandona, więc tutaj nasienko.
Na obiadek i kolację. W ogóle zobaczcie to. <laughs> Wow. Ola, to znak dla ciebie. <laughs> Dobra, mniejsza z tym. Do każdego teraz dajemy po garstkę sieczki. Bierzemy garstkę i Diluni ładnie. Teraz do każdego z pojemników dajemy po dwie miarki drożdży. Drożdże już wsypane i powinna teoretycznie dostać jeszcze na rano probiotyk w płynie chyba. Nie wiem, ja się nie znam na suplementach. Ale się skończył i Ola musi najpierw dokupić. A teraz jeszcze wyżłopiemy 60 ml tego. <laughs> Nalałam 40 i to również się skończyło, ale ona ma tam jeszcze jedno, to sobie zabierzemy z tamtego. Mam tu już 20 i wlewam tutaj.
Diluśka już w boksie, tutaj wcina sianko, tutaj nóżki się relaksują, wibrują się i chłodzą. Tak. <laughs> Fajnie, że mam te ochraniacze, bo one jej naprawdę dużo teraz pomogą. Jak ona przez 2 miesiące stała, a teraz zaczyna wracać do pracy, to one fajnie będą regenerować te nogi. Podoba ci się.
Można wreszcie po głowie pogłaskać, no wreszcie można.
No, Odysia. Odysia też sobie skubie małpeczka dzisiaj. Dobra, Nikola, powiedz nam, jak ci się dzisiaj jeździło?
Na początku, no, brykała, nawet mi zadębowała tak siup, siup, siup.
No to był taki bryk, zadębowanie, bryk, zadębowanie, bryk, zadębowanie, tak 3 razy pod rząd.
Wysiedziałam. No, ale wysiedziałam ze spokojem. Potem bała się lewego, tak jakby górnego rogu, więc tam się starałam aż tak nie podjeżdżać od lewej, nie, od prawej. Prawej.
No, bo ustawili takie straszaki, które są pod przeszkodami, takie pomarańczka. No i tam Odysia odskakiwała trochę.
No, ale okej, bo potem już kusowaliśmy, robiliśmy, nawet galopowaliśmy dzisiaj też.
Ale potem było spoko.
I już bardzo ładnie wszystko robiła, więc fajnie, fajnie było, jak zawsze super.
Potem była już spokojna, nie? Na początku tylko musiała pokazać, że to jest kobyłka.
Tak, tak. A co ty teraz robisz?
<laughs> No, a Duduś, tak jak wam mówiłam już wcześniej, również był mega dzisiaj. Dila też była super, normalnie 3 konie mamy. A ja jestem jednorożcem znowu. <laughs> Co, jojku. W ogóle pokażę wam zdjęcia, które wczoraj zrobiłam Nikoli, a Nikola mi zrobiła. Takie słodkie, zobaczcie.
Które leżało dzisiaj.
No, zobaczcie, jakie słodkie fotki.
Pokażę Wam jeszcze Dili szwy i zobaczcie, jak się wszystko ładnie zagoiło. Czemu tu jest rozmazane? Ostrości nie chce mi złapać. No, ale wszystko zagojone, tylko takie poszczególne takie wypustki są, ale tak to blizna się zagoiła pięknie. Jeszcze mamy naszego ice gela. Też zrobimy tym nóżki, aby się dobrze zregenerowały. Nie, i nie bolały po wysiłku. To posmarujemy nóżki. I to by było na tyle dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W sumie 4 godziny tu spędziłyśmy.
Serio?
4, no prawie 4 już będą. No ale jak się ma 3 konie, no to jest co robić.
Ale fajnie było.
Ale fajnie było, super.
Tak mi minęło. To nie było takie przedłużone.
Dobrze, że jest piątek, nie?
No.
Weekend jutro, także. Żegnamy się z koniełami, wszystkimi trzema, tam jest Rudy gdzieś.
Z Odyseją do jutra.
<laughs> Tak, Nikola ma jutro i w niedzielę trening na Odysei, więc jak chcecie, to też możemy Wam nagrać, bo ma z trenerką.
W niedzielę tylko.
No, w niedzielę z trenerką, a jutro ze mną. Także no.
No.
<laughs> Kończymy, żegnamy się z Wami, oczywiście buziaczki. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!